Dzień dobry, witajcie. Dziś comiesięczny przegląd okrętów testowych. Zajmiemy się dzisiaj Borodino, Napoli, Druidem. Zobaczymy, może zmieścimy jeszcze Constellation. Zobaczymy co i jak się zmieści. Oczywiście pamiętajcie, że omawiamy tutaj parametry okrętów testowych, więc mogą się one jeszcze zmieniać. Może się to jeszcze coś tam pogrzebać, ale myślę, że ogólnie zarys gameplayowo nic już się za wiele nie zmienia, jakieś tam podstawowe parametry ewentualnie. No i pamiętajcie, że ja się nie mogę tutaj podzielić przemyśleniami na temat rozgrywki, mogę sobie przeanalizować tylko parametry i to w sumie dzisiaj zrobimy. A jest co analizować, bo te trzy okręty w sobie mają coś takiego mocno ciekawego. Zaczniemy sobie oczywiście od opancerzenia Borodino i to jest spory problem, to będzie te 25 mm na dziobie, mimo tego, że mamy pas pancerny, taki całkiem konkretny, 50, setka, tutaj mamy po 220, to te 25 mm będzie naprawdę dużym problemem. Dlaczego? Dlatego, że mamy tylko wieżę z przodu, z tyłu nie mamy w ogóle i mamy tylko dwie sześciorurowe, z tyłu mamy 50, dwusetkę nawet i też 25. I właśnie przez ten dziób będziemy bardzo mocno zbierać od większych kalibrów. Żywotność to jest 64 224% obrony przeciwtorpedowej. Artyleria to są dwie potrójne 406, które mają tylko 198 metrów rozrzutu, 27 sekund przeładowania. Mamy 830 metrów na sekundę prędkości wylotowej pocisków i zasięg maksymalny 19,6 km. Maksymalnie uszkodzeń to 13 250. Powiem Wam, że artyleria zapowiada się tutaj naprawdę całkiem ciekawie. No, musi być coś w niej takiego ciekawego, skoro są tylko dwie wieże sześciorurowe i mamy je tylko na froncie, no nie? Dodatkowo to są tylko te dwie podwójne 180, czyli nie ma sensu się nią w ogóle interesować. Obrona przeciwlotnicza ma 71 punktów. Jest jej tutaj naprawdę sporo. Mamy stałych uszkodzeń 292, co jest naprawdę dobrym wynikiem. Zasięg ognia to jest 5,8 km. Zadaje tutaj ta obrona oczywiście, wydaje mi się, że całkiem konkretne uszkodzenia. Niestety, mimo tego, że jest naprawdę fajnym poziomie, no dziesiątki chyba nie będą miały większych problemów. Mamy maksymalną prędkość 31,6 węzła, promień skrętu to aż 1060 metrów, to jest całkiem sporo. Czas przestawienia 115,4, kamuflaż to już jest z kapitanem i tak dalej 13,7 km z wykrywalności. I co jest takiego ciekawego jeszcze w Borodino? A na przykład to, że ma radar. Ma radar 12-kilometrowy, 25 sekund działania, czas przeładowania 2 minuty. To jest w sumie z takim mniej więcej tym próbowałem go testować. Grupa naprawcza 385 punktów, czyli taka dosyć standardowa grupa naprawcza jak na pancernik. No, czyli mamy tutaj pancernik z radarem, wydaje się z celną artylerią, ale ze słabym opancerzeniem. Co z tego wyjdzie?
Zobaczymy. Napoli, czyli włoski krążownik, zapowiedziany całkiem niedawno. Jest to obecnie jedyny okręt w grze, który posiada trzy rodzaje pocisków. Tak, ale niestety trzech tak sami sobie nie będziemy mogli używać, ponieważ w podstawie ma AEki, ma APki, a jego artyleria dodatkowa jest wyposażona w sapy, czyli tak zwane PP. O, 7,3 km zasięgu ma dodatkowa, czyli zabrali perki dodatkowe z krążowników i dają krążownik z całkiem taką interesującą dodatkową, której w sumie jakoś turbo dużo nie ma, bo mamy po 3 90, 3 podwójne 90 na burtę i dwie potrójne 152, czyli w teorii szału ta dodatkowa tutaj też jakiegoś super nie zrobi. I w sumie szczerze powiedziawszy, on też jakoś, nie wiem, włoskie okręty są, mega mi się podobają, a ten Napoli jakiegoś wielkiego szału na mnie nie robi. No pancerzenie 25, 60 pasa pancernego, 220, 60 i 40. Nie wspomniałem tylko o pokładzie na Borodino, widzicie, zapomniałem, tu jest 50 mm i to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość. Jeżeli chodzi o cytadelę, to ono tutaj jest takie całkiem, całkiem przyjemnie, ona tutaj jest schowana, co nie znaczy, że większy kaliber oczywiście tej cytadele nam będzie w stanie wbić. Żywotność 59 200, 22% obrony przeciwtorpedowej, artyleria to są 3 potrójne 254, 17 sekund przeładowania, 178 metrów rozrzutu, 42 mm penetracji na obekach, 16,3 maksymalnego zasięgu i 945 metrów na sekundę prędkości PP i 1 metr mniej, nie, przepraszam, 9 metrów więcej a na obekach. Zasięg artylerii 16,3 to już mówiłem. Torpedy będziemy mieli tutaj też na wyposażeniu dwie, poczwórne wyrzutnie są ulokowane tutaj z tyłu, czyli pewnie będą miały bardzo fajny zrzut. 13,5 km zasięgu, czyli typowo włosko i 56 węzłów, 13 900 maksymalnych obrażeń. Obrona przeciwlotnicza 65 punktów, stałych uszkodzeń tutaj 349, co jest fajnym wynikiem. Zasięg ognia to 4,6, czyli typowo włoska pelotka, krótka, ale z dobrym burstem. 35,5 węzła maksymalnej prędkości, promień skrętu 750 metrów i czas przestawienia steru 12,5, kamuflaż to 12,7 bez pelka, bez modułów i tak dalej. Na wyposażeniu mamy tutaj smoke, oczywiście wysokopoziomową wytwornicę dymu, czyli maksymalnej prędkości będzie nas przykrywać, myśliwiec oraz grupę naprawczą. Szczerze, brakuje tutaj zasięgu, trzeba będzie też pewnie brać na ostatnim slocie <clears throat> moduł pod zasięg. Szkoda, że nie ma tutaj samolotu zwiadowczego wymiennego. No niestety. Czyli mamy dodatkową z sapami, główną artylerię z HE i AP i to jest w zasadzie, szczerze, na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia parametrowo to ten okręt jakiegoś nie robi. Nie grałem nim jeszcze, nie wiem, jak to się będzie sprawdzać w bitwie, ale Szału nie ma. Druid, czyli mamy dedeczka na 10 tierze, który jest mega, mega charakterystyczny. Dlaczego? Dlatego, że tak jak Borodino, ma tylko dwie wieże z przodu, nie ma torped, ma za to dużo, dużo przeciwlotniczej i ma tylko apeki. Tak, jest to dedeczek, który jedynym, co możecie zrobić, to walić z apeczków. Zero torped, zero niczego. Apeki te mają poprawione kąty rykoszetowania i penetrację. Mają oczywiście, mamy tutaj krótkotrwałą wytwornicę dymu, mamy hydro, mamy naprawkę, która potrafi naprawić 518 na sekundę, co łącznie nam daje razem z flagą około 10 tysięcy naprawki. Tak, to się może naprawić nawet za 10 tysięcy. O tak, mamy pancerze po 19, 13 z frontu, po 15 na wieży. Żywotność to jest 28 800 i to jest z perkiem już na kapitanie. Artyleria to są dwie podwójne 127, to już są parametry z kapitanem i z modułami, które mam założone. 1,6, 115 rozrzutu, 14,5 zasięgu, 975 metrów na sekundę i 2200 maksymalnych uszkodzeń z pepeków. Zasięg jest też już zboostowany perkiem. Obrona przeciwlotnicza 5,8, 218 stałych uszkodzeń, szczerze powiedziawszy, to mimo tego, że mamy tutaj tych działek poulokowanych, to jakaś turbo ta pelotka nie wygląda, tylko 63 punkty. Mamy tylko 218, te uszkodzenia od eksplozji są całkiem spore. Aż 2093 to jest sporo. Ile mamy eksplozji? 4. No to w sumie nie jest chyba aż tak bardzo źle. 36,8 węzła, 690 metrów promień skrętu i czas przestawienia steru 4,3, kamuflaż 6,4. To już jest i z perkiem, i z modułem, także trzeba na to uważać. Na wyposażeniu mamy hydro, które ma 3 na 3 tylko. Szkoda, bo tutaj przydałoby się to trochę dłuższe hydro. No i mamy DDK, który może grać tylko dziobem, tylko apekami i tylko frontem. Szczerze, grałem nim, ale oczywiście nie mogę nic powiedzieć. Koncepcja wydaje się dosyć ciekawa, ale zobaczymy, za co to i kiedy będzie, bo pamiętajcie, że nie wiem niestety, za co te okręty, które dzisiaj wam pokazuję, za co będą, nie wiadomo jeszcze dokładnie gdzie, kiedy, jak i po co i dlaczego będzie można je zdobyć, ale ciekaw jestem, koncepcja fajnie, że coś się kręci, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Zmieścimy jeszcze Constellation, który jest ogromnym pancernikiem o opancerzeniu krążownika. Tak, dobrze usłyszeliście, ale zanim do tego przejdziemy, to pokażę wam też, że ten pancernik ma radar 10-km, 30 sekund, naprawka 379 punktów na sekundę, to jest spoko, myśliwiec możemy wymienić na samolot zwiadowczy. Rozmieszczenie pancerza 27, 32, 57, 27, 27, 57. I jak sobie zabierzemy obronę przeciwtorpedową, to mamy 178 pancerza. Karton to jest pancernik, który jest kartonem. Co tu dużo mówić, jest ogromnym okrętem, który opancerzenia praktycznie nie ma.
Do tego ta cytadela jest bardzo wysoko. Mimo tego, że mamy 178, później mamy jeszcze 32 mm, no to niestety, ale to nas za wiele nie obroni. Plusem jest opancerzenie pokładu, które ma aż 57 punktów. To jest na pewno sporo i tutaj w dupala będziemy przez te 32 mm zbierać całkiem konkretnie. No, opancerzenia to ten okręt za wiele nie ma. Żywotność to 63 300 plus 20% obrony przeciwtorpedowej. Artyleria 4 podwójne 406, czyli działa z jeżeli chodzi o kaliber, mamy tutaj działa z Colorado, 30 sekund przeładowania, 208 rozrzut. Mamy oczywiście 22 zasięgu, to jest chyba już z modułem, plus prędkość 768 na PPK-ach. Artyleria dodatkowa to są 5, w zasadzie 5 podwójnych na burtę, 20, 127. Mamy tutaj oczywiście mocno, mocno standardowo 5,7 przeładowania, to i raczej nie opłaca się robić pod dodatkową, gdyby to przeładowanie było trochę lepsze, ale za to mamy torpedy z tyłu, 2 razy 3, 533, 9,2 km zasięgu torped plus 55 węzłów. Zawsze tam coś tam na blisko, jak nas podniesie, to możemy zrobić. Obrona przeciwlotnicza aż 90 punktów i to jest plus tego okrętu. Wydaje mi się, że obrona tutaj będzie fajnie, fajnie pruła. Stałych uszkodzeń mamy 367, plus do tego mamy 8 eksplozji. 8 eksplozji aż w salwie w uszkodzenie, jeżeli chodzi o wybuchy pelotki. Manewrowość 33,2 węzła. Tak, ten wielki kolos zasuwa 33,2 węzła. I powiem wam szczerze, że jak odpaliłem bitwę, to było to aż mega nienaturalne. Jak ten okręt jest taki wielki, tak szybko zasuwa. Promień skrętu 900 metrów, czas przestawiania steru 15,3 sekundy. Kamuflaż 12,2, to już jest z kapitanem i tak dalej. Tak się prezentuje Constellation, amerykański pancernik na 8 tierze. Czyli mamy dwa pancerniki lekko kartonowe, ale z radarem. No, mamy Druida, mamy Napoli. Dajcie znać, co myślicie, jak się zapatrujecie i jak obstawiacie, za co będzie Druid, za co będzie Napoli, bo ósemki to nie oszukujmy się, będą po prostu dublony, raczej wątpię, żeby one były z jakieś, nie wiem, chyba że kolejna stocznia, masakra, kolejna stocznia, już mi się powoli żygać z tą stocznią. No ale cóż, dają, to bierę, że tak powiem. Co dają robić, to robimy, nie? Trudno. Zapraszam do komentarzy, dajcie znać, co myślicie i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hejo, pa pa.